Uzasadnij, że dla wszystkich liczb rzeczywistych dodatnich x różnych od 1/3 wartość wyrażenia logarytm przy podstawie 3x z 3x kwadrat plus logarytm przy podstawie 3x z 9x jest większa od 2. Normalnie w takim zadaniu powinniśmy na początku określić dziedzinę, ponieważ mamy tutaj wyrażenia logarytmiczne, w których x występuje zarówno w podstawie logarytmu, jak i w liczbie logarytmowanej, ale w tym zadaniu nie musimy tego robić, ponieważ dziedzinę mamy już podaną w treści zadania. X musi być liczbą dodatnią, różną od 1/3. Normalnie gdybyśmy chcieli, czy też musieli określić dziedzinę dla takiego wyrażenia, to musielibyśmy założyć, że liczba logarytmowana jest dodatnia, czyli założenia wówczas wyglądałyby w ten sposób, że zapisalibyśmy, że 3x kwadrat musi być większy od zera, ponadto 9x musi być większe od zera i liczba, która stoi w podstawie logarytmu, czyli 3x musi być większe od zera i jeszcze dodatkowo liczba w podstawie musi być różna od 1, czyli 3x różne od 1. Gdybyśmy uprościli wszystkie te cztery warunki, to dokładnie otrzymamy dziedzinę podaną w treści zadania, czyli w tym przypadku akurat w tym konkretnym zadaniu nie musimy tego w ogóle sobie tym głowy zawracać. Po prostu przystąpmy do uproszczenia tego wyrażenia logarytmicznego i pokazania, że rzeczywiście ono jest zawsze większe od 2. Co my tu możemy zrobić w pierwszej kolejności? W pierwszej kolejności na pewno możemy dodać te dwa logarytmy do siebie, ponieważ mają wspólną podstawę równą 3x. Jeżeli dodajemy logarytmy o takiej samej podstawie, to po prostu mnożymy liczby logarytmowane. Czyli to nasze wyrażenie, ta nasza suma będzie równa jednemu logarytmowi przy podstawie 3x, a liczbą logarytmowaną będzie iloczyn tych dwóch liczb logarytmowanych, czyli 3x kwadrat razy 9x. Uprośmy sobie dalej tą liczbę, którą tutaj zapisałem dla czytelności w nawiasie, że to jest po prostu logarytm przy podstawie 3x z liczby 3 razy 9, 27, x kwadrat razy x to będzie x do trzeciej. Możemy zauważyć, że ta liczba, która stoi tutaj w nawiasie, to jest po prostu 3x podniesione do potęgi trzeciej, czyli możemy to zapisać w taki sposób, że jest to logarytm o podstawie 3x z liczby 3x podniesionej do potęgi trzeciej. 3 do trzeciej to 27, x do trzeciej to x do trzeciej.
Czyli teraz możemy sobie zapisać, że ten nasz logarytm jest równy czemuś takiemu. Trójkę zrzucamy przed logarytm. Jeżeli tutaj w wykładniku liczby logarytmowanej stoi jakaś liczba, to możemy ją zrzucić przed logarytm, czyli w tym przypadku to będzie trójka przed logarytmem i dalej bez zmian logarytm przy podstawie 3x, już tylko z tego co w nawiasie, czyli z 3x. Ile jest równy ten logarytm, to my łatwo możemy policzyć. 3x do jakiej potęgi da 3x? No oczywiście do potęgi pierwszej, czyli cały ten logarytm jest równy po prostu 1, czyli to nasze wyrażenie to jest po prostu 3 razy 1, czyli 3. No i w ten sposób zakończyliśmy dowód tego zadania. Pokazaliśmy, że to wyrażenie jest zawsze większe od 2, jest równe dokładnie 3, a trójka jest większa od 2. No i to kończy dowód.